Oops.
Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.
Czego uczy czekanie? Znaczy ja jakoś szczególnie nie narzekam, bo czas sobie zajęłam. Wpadłam na chwilę załatwić jedną rzecz, ale jest opóźnienie i to jest takie opóźnienie, że planowo miałam wejść o godzinie 12:15, jest 13:40 i jeszcze są przede mną 3 osoby, więc siedziałam i pracowałam. Jak skończyłam, a nie myślałam, że zdążę, to postanowiłam chodzić, więc już po tym korytarzu wydeptałam ponad 2000 kroków. Piękny jest tutaj widok z okna, bo widać Pałac Kultury i całą ulicę Chmielną, ale jak uchyliłam okno, by zaczerpnąć świeżego powietrza, bo wiecie, że jakbym poszła na spacer albo po kawę, to na pewno by nagle przyspieszyło w tempie natychmiastowym, bo tak po prostu jest. To tak buchnął mi w nozdrza zapach wypieków, jakichś ciastek, rogalików, pączków. Damn, naprawdę otro, panie, otro. W takich okolicznościach przyrody witam się z wami w kolejnym odcinku Vlogmasa na najmniej świątecznym kanale na YouTubie. Jakby... <laughs> Ej, serio, czujecie już ten świąteczny vibe? Bo ja nie wiem, jak ja mam z tymi kominiarzami, z tymi panami pizzykami, jak ja mam z tym wszystkim choinkę ubrać, jedną, drugą, zrobić miasteczko świąteczne. Ja widzę, jak oni po prostu nieuważnie strącają swoimi torbami te wszystkie porcelanowe kamieniczki. Jestem przerażona. Miałam już nie kręcić dzisiaj vloga, ale przyzwyczaiłam się do gadania do was codziennie. I lubię was bardzo. Lubię. Ej, wiecie, że można kogoś kochać i go nie lubić? Jak dziwne to jest. Hmm? Muszę wam przyznać, że ta kolacja bałkańska nie posłużyła mi i bardzo źle czułam się po niej. Bolał mnie mega brzuch i coś mi nie posłużyło po prostu. A poprzednim razem wszystko było w porządku. A teraz? Julia też mówiła, że tak nie najlepiej w jelitach się czuje.
Trzeba uważać. Najlepiej jeść w domu. Ale potrzebowałam wczoraj zmienić otoczenie. Ja dzisiaj znowu latam w tych jeansach vintage'owych. Znowu mam ten sam płaszcz. Znowu mam buty te same, tylko założyłam taki niebieski sweterek. No i tyle. Jestem absolutnie urzeczona. Jest godzina 15:05, a mi udało się wyjść. Ale załatwiłam to, co potrzebowałam. Troszeczkę wpłynęło to na plan dnia, ponieważ powinnam już od 2 godzin nagrywać z Julią adwentarze. Nic to. Żyjemy na latającym kamieniu. Nie złamią mnie takie rzeczy jak kilkugodzinne opóźnienie. Mam wrażenie, że jak mam czerwoną pomadkę i jakiś frywolny berecik, to jestem od razu milszą osobą. Nawet pani w okienku przeprosiła mnie, że to tyle trwa. Ja mówię, spokojnie, ja się staram być uprzejma. Powiedziała mi, że jestem bardzo uprzejma. Nie, nie musiałam się starać, bo ja naprawdę na luzie podchodzę i tak jak były osoby, które się złościły w kolejce, to udawało mi się je w miarę pacyfikować, więc idę do samochodu, a miejsce znalazłam dzisiaj natychmiastowo. Także wszystko mi sprzyja, oby i wam wszystko sprzyjało. Wiecie, ja tak żyję ze sobą nie od wczoraj i muszę powiedzieć, że nigdy nie wiadomo, jaki żabelek się wylosuje następnego dnia. No chyba że jestem na jakimś wyjeździe. To zawsze wylosuje się najfajniejszy możliwy żabelek, ale tak na miejscu to nie wiadomo. Tuptam sobie. Bez kawy, bez jedzenia, bez obiadu. Muszę coś zaraz zjeść. Nie, nie kochani, nie, to nie jest słońce. To nie jest nawet żadna gwiazda. To nie jest taki sam kamień, na jakim żyjemy. To latarnia! Te latarnie zapalają się coraz prędzej. Jestem szczęśliwą osobą, ponieważ wpadłam do pana Mirka, waszego kochanego. Nie pokazałam go wam dzisiaj. Nawet nie wyjęłam aparatu z torby. Na szybki obiad. On jakby czekał na mnie z zupą ciepłą, michą parującego krupniku i on nie pytał. Ja weszłam, ja zjadłam, ja wyszłam. I to jest super. Zero tłumaczenia, on rozumie, on nie pyta, on rozumie. Słuchajcie, ten krupnik miał wszystko pod sobą. Wiem, że dziwna perspektywa, ale poprawiałam przed chwilą usta, bo ten krupnik troszeczkę mi zjadł pomadki. I to jest MAC w odcieniu Sugar Dada. Sugar Dada, okej, it's Sugar Dada. Jakbyście byli ciekawi, to on jest właśnie taki retro, przygaszona czerwień, taka trochę jak ceglasta?
Wiecie, że ja na kolorach tak nie do końca. Słuchajcie, wiem, że nie jesteśmy w sekcji adwentarzy, ale ja wam muszę pokazać buty, które was zachęcą do obejrzenia adwentarza właśnie. Tam jest również historia tych oto par obuwniczych. Warto zajrzeć. Wszystko, co się z tymi butami dzieje i co z nimi jest związane, tam opowiedziałyśmy. I jakby bardzo serdecznie zachęcam. I wiecie co? Nie czuję się dzisiaj najlepiej. Jednak wizualnie się czuję nie najlepiej.
25,87.
Milion lat czegoś takiego nie widziałam. Wiecie, że to są gumy papierosy. Jako dziecko kochałam gumy papierosy. No przecież to jest sztos. Przychodzę z historią. Historią, myślę, że jest bardzo ciekawa historia. Przypomniało mi się dlatego, że poczułam, że ja dzisiaj nic nie piłam totalnie, oprócz tych wszystkich porannych specyfików typu zakwas buraczany i ten koktajl kurkumowo-imbirowy, wiecie który. I staram się ostatnio pilnować picia wody, wychodzi różnie. W każdym razie poczułam, że jestem tak wyschnięta, że chyba mi nawet gałki oczne wyschły. I teraz wpadłam do takiego troszeczkę randomowego miejsca po pierożki, ale bardzo dobre opinie, mam ochotę na pierogi dzisiaj, tylko i wyłącznie na kolację. I mówię, że tam miałam za 10 minut odebrać, poszłam do jakiegoś osiedlowego sklepu i wzięłam wodę. A czemu? Ja mam problem z tym piciem wody, bo ja mam prostatę. I ja po prostu <laughs> bardzo szybko tę wodę przetwarzam. I wyobraźcie sobie, że kiedyś była taka sytuacja, że jechałam gdzieś tam do Wilanowa, czy tam na Mokotów. W każdym razie stałam w korku na Czerniakowskiej i tak dramatycznie zachciało mi się siku, że mówię, nie, no koniec, żadnej stacji benzynowej, żadnej knajpy, nic. Zatrzymałam się, tak wjechałam od tyłu w osiedle i mówię, jest solarium, to będzie mój ratunek. Ja weszłam do tego solarium. Mówię, że dzień dobry, ja z taką no niecodzienną prośbą, ale czy mogłabym skorzystać z toalety? A pani do mnie mówi, że no ona nie wyniosła odświeżacza powietrza, ani briza, ani nic, nie? Ja mówię, że no bardzo dziękuję za troskę, ale ja tylko siusiu chcę, bo po prostu dużo wypiłam wody i strasznie mi się chce siku, że to nic więcej, nie? A pani mówi, nie, nie, ja nie wyniosłam z kibelka, że pani ukradła.
Ja mówię, no ja nie planuję kraść, ja naprawdę bym chciała tylko siku zrobić, a wiecie, już mi się prawie przelewa uszami. I pani tak mówi, no dobrze, no, tylko że ja sprawdzę potem, czy nic nie zniknęło, bo tutaj ludzie przychodzą siku i tutaj kradną mydelniczkę, kradną odświeżacz powietrza, kradną briza, kradną. I wiecie co, jak ja wyszłam z tej toalety, to ja mówię, że bardzo, bardzo dziękuję, że zgodziła się, żebym mogła z tej toalety skorzystać i może sobie sprawdzić, czy wszystko jest. Może zobaczyć, żeby potem nie było na mnie. Ale jaja, co? Chyba już czas odebrać te pierogi. Kocham tę historię. <laughs> Słuchajcie, wymyśliłam genialną przekąskę i bardzo świąteczną, bo jak widzicie, są też mandarynki. Jest to pancake kupny z Lidla. Nie chodźcie na głodniaka do Lidla ani żadnego innego sklepu. I na to kładę nutellę i na to kładę mandarynkę. Julia zamówiła żelazko. Jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, na przykład moja mama chciała wiedzieć, więc daję wam też znać, że zamówiła żelazko. Złoto-czarne.
Wiesz co, teraz prawie co drugie jest złoto-czarne.
Really?
No, tych białych jakichś jest w ogóle mało.
A wczoraj byłyśmy jeszcze...
Jeszcze było bardzo ładne fioletowe, wiesz, ale musiałam rozsądnie podejść. Nie mogłam kupić żelazka tylko dlatego, że mi się podoba.
Dlaczego nie?
Dlatego, że na przykład wczoraj w sklepie jak widziałam to, co mi się podobało, to za 700 czy 800 zł. Ono mi się bardzo podobało na zdjęciu.
Mhm.
Na żywo wyglądał jak taki kurde, taki
Ciężkie było bardzo.
było bardzo, ja myślałam, że to co my mieliśmy to poprzednie, to że ono było ciężkie, ono w ogóle nie było ciężkie.
Nie. So, poszliśmy jeszcze wczoraj do MediaMarkt, by pooglądać te żelazka i nie kupiłyśmy żelazka, ale kupiłyśmy głośnik Marshalla.
No, wyszliśmy z głośnikiem. <laughs>
Taki, wiecie, bezprzewodowy.
No.
Nie ma już miejsca tutaj. Kocham Was bardzo serdecznie i tym biednym pancake'iem żegnam się z Wami. Bye!